Twitterze czy na Xie, teraz to się mówi, jest rolnik, jest żywność, więc naprawdę wspieramy polskich rolników i dziękujemy, że jesteście i bardzo, bardzo będziemy, wszystko będziemy robić, ażeby praca na roli się opłacała. Ale nie będziemy dyskutowali tutaj o rolnictwie, chociaż to jest bardzo ważna kwestia. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz, że jesteście tutaj. Bardzo dziękuję prasie, że przybyła również. Cieszę się bardzo. Zawsze zadaję te pytanie, czy jest gazeta? Jest Gazeta Wyborcza. Dzień dobry, pani redaktor, cieszę się bardzo. Powitajmy Gazetę Wyborczą gorącymi brawami. Kochani, ja, ja bardzo się cieszę, ponieważ e, to jest ważne, żeby e, wszyscy mogli się spotykać, bo taka jest rola prezydenta miasta, taka jest rola polityków, żeby wszyscy mogli przychodzić na spotkania z różnymi troskami, problemami, wyzwaniami. Właśnie rolą prezydenta miasta jest wsłuchiwać się w to, ale także nie uciekać od tego, że ktoś będzie chciał zadać trudne pytanie. Kochani, znacie mnie dobrze. Wiecie o mojej aktywności publicznej wiele. Wiecie również to, że w ostatnim czasie, w ostatnich czterech latach byłem wiceministrem aktywów państwowych, byłem wiceministrem polskiego rządu. Udało się wiele. Udało się wiele dla Elbląga. Państwo pewnie doskonale zdajecie sobie sprawę, sześćdziesiąt pięć milionów złotych, tyle udało się załatwić dla Elbląga, jeżeli chodzi o inwestycje takie jak kąpielisko miejskie. Oczywiście ratusz, pan prezydent, powiedzmy sobie wprost, średnio sobie poradził z tą inwestycją, średnio sobie radzi z tą inwestycją, więc bardzo ważne jest, żeby ta inwestycja została dokończona w sposób właściwy. Kolejne moje działania, które spowodowały, że do Elbląga trafiały miliony, niezależnie od tego, kto rządziłby tym miastem, takie same działania bym podejmował, bo jak Państwo doskonale wiecie i wielokrotnie to mówiłem, to nie ma znaczenia, kto rządzi miastem, z jakiej opcji politycznej on jest. Ważne jest, żeby współpracować i żeby działać. I niezależnie od poglądów politycznych, przecież Państwo sami doskonale wiecie i wielokrotnie na ten temat rozmawialiśmy, dziura w drodze nie ma barw politycznych. Po tej samej ulicy chodzą wyborcy Platformy Obywatelskiej, Sojuszu Lewicy Demokratycznej, przepraszam, bo to chyba się teraz Nowa Lewica nazywa, Nowej Lewicy, P S L-u, Trzeciej Drogi, jak i Prawa i Sprawiedliwości. I rolą prezydenta miasta jest to, ażeby zadbać o wszystkich mieszkańców Elbląga, nie wykluczać nikogo. I to jest bardzo ważne, żeby przyszły prezydent właśnie taki był.
Ale wrócę, ale wrócę do tych środków pozyskanych. Mówiłem o sześćdziesięciu pięciu milionach na kąpielisko miejskie. Mówiłem o blisko trzydziestu milionach na umocnienie nabrzeży. Do tego mogę dodać również wsparcie na zabytki. To jest blisko osiem milionów złotych, które trafiło na zabytki, nie licząc przedszkola numer osiem przy ulicy Bema. To myślę, że zatrzymam się również na chwilę przy tej historii. To była jedna z tych historii, która spowodowała, że podjąłem decyzję o starcie na prezydenta miasta Elbląga. Powiem Państwu dlaczego. Jak spotkałem się z rodzicami, rodzicami dzieci, którzy z wielką troską, miłością otaczają swoje pociechy i widziałem tą wielką determinację i wolę, żeby zadbać o to, żeby najmłodsi Elblążanie mieli miejsce bezpieczne, miejsce, które jest miejscem, do którego codziennie przychodzą, w którym czują się bezpieczni, kochani, szanowani, a włodarz tego miasta, a rządzący tym miastem, zamiast wyciągnąć ręce, wsłuchać się w to, co mają do powiedzenia rodzice, w sposób pogardliwy, gburowaty, ich odrzucił. Na to, szanowni państwo, w Elblągu, na to w Polsce nie powinno być zgody. Na takie działania nie powinno być zgody. I cieszę się, i cieszę się, że się udało pozyskać trzy i pół miliona złotych na modernizację tego przedszkola, ale wiemy doskonale o tym, że infrastruktura szkolna w Elblągu wymaga wielkiego wsparcia i to jest ta z, to jest jedna z tych rzeczy, o których w tej kampanii będziemy chcieli mówić. Właśnie.